Za chwilę staną przed sobą dwa zespoły wielkiej klasy. Czekamy na pierwszy gwizdek. Real Madryt zmierzy się z Barceloną. Z miejsca, gdzie bije piłkarskie serce Hiszpanii, choć ci z Katalonii się ze mną nie zgodzą, czyli z Santiago Bernabeu. Witamy wszystkich fanów futbolu najwyższej próby. Już za chwilę mecz. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Za chwilę przed nami mecz jednej z najlepszych lig Europy, La Liga. Real Madryt zmierzy się z Barceloną.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
No i widzimy teraz wyjściową jedenastkę królewskich na to spotkanie. Między słupkami Thibaut Courtois. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi razem z Dawidem Alabą. Federico Valverde oraz Vinicius Junior zagrają jako boczni pomocnicy. W linii napadu wystąpi dziś Karim Benzema. Widzimy teraz jedenastkę Barcelony. W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie Andreas Christensen wystąpi obok Ronalda Araujo. Frenkie de Jong oraz Sergio Busquets zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Barcelona to jeden z zaledwie trzech klubów w Hiszpanii, który od założenia Primera División w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku nigdy nie spadły z najwyższej klasy rozgrywkowej. Te dwa pozostałe to Real Madryt i Athletic Bilbao.
Zresztą tamte pierwsze rozgrywki wygrała właśnie Barca. Klub z Katalonii jest więc obecny na hiszpańskim topie od samego początku.
Sędzia rozpoczyna pierwszą połowę spotkania. Na Estadio Santiago Bernabeu czeka nas dzisiaj mnóstwo piłkarskich emocji. Toni Kroos. Real ma teraz miejsce z boku. Udany odbiór piłki, ale ta wyszła na rzut rożny.
No tak, żeby być arbitrem trzeba mieć grubą skórę. Kibice go teraz rugają, ale skoro nie widział tam faulu na karnego, to gramy dalej.
Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Piłka w grze, krótkie rozegranie. Znakomicie teraz udaremniona próba dośrodkowania. O to właśnie chodzi w grze w obronie. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Wszyscy wiemy, że w Karimie Benzemie drzemie wielka siła. Warto go dzisiaj obserwować. Może zrobić różnicę.
Potrafi panować nad piłką, jakby miał ją przyklejoną do nogi. Świetnie umie zawinąć obrońcą, który próbuje mu ją odebrać. Bardzo trudno go przez to zatrzymać, co czyni go niezwykle groźnym.
Aurelien Tchouaméni. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski ma się nad czym zastanawiać.
Też mi się tak wydaje. To wymowne spojrzenie oznacza uspokój się albo trafisz na ławkę. Wymuszona zmiana na pewno ograniczyłaby swobodę taktyczną sztabu szkoleniowego.
Krótko rozegrana piłka. Modric teraz przy piłce. I skuteczny blok. A teraz Barcelona. Mało ma miejsca. Teraz do Valverde. Teraz Vinicius. Gol! A nie, jednak nie. Tam był chyba offside. Ale nie fart.
Zadecydowały dosłownie centymetry. W pierwszej chwili byłem przekonany, że to prawidłowa bramka.
Frenkie. Przyjmuje Koundé. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka.
Takie interwencje nie biorą się znikąd. Był dobrze ustawiony i uważnie śledził akcję.
Kroos. Ładnie rozgrywają tę akcję. Cierpliwie czekają na jakiś błąd rywala w ustawieniu. I mamy stratę Barcelony. Teraz do Valverde. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Sergio Busquets. Robert Lewandowski. Busquets. Ponownie Frenkie de Jong. Szansa! Czy przełamie impas? Luka Modric. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Piłka znajduje teraz Benzemę. Nie wyszło mu zupełnie to dośrodkowanie. Piłka wyszła na aut bramkowy. Z piłką Pedri. I piłkę ma Ousmane Dembele. Dembele dostaje piłkę. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Mimo wszystko przejmuje to obrona, choć warto pochwalić za sam pomysł. Zobaczmy, jak poprowadzi tę akcję Dembele. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. I teraz Pedri. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Jordi Alba dostaje podanie. Karim Benzema. I teraz strata Realu. De Jong ma teraz piłkę. Budują tę akcję spokojnie, poszukają swojej szansy. Cierpliwości im nie brakło, jednak ten atak spalił na panewce. Stracona piłka. Benzema. Benzema! Ter Stegen, ależ interwencja!
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Daleko dogrywa w pole karne. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Świetnie zablokowany strzał. Ansu Fati. Z piłką Pedri. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Sędzia wskazuje rzut wolny dla Barcelony. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Aurelien Tchouaméni. Wypieszczone podanie. Uwaga, piłka w grze! Tak, trzeba będzie kombinować od nowa. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Trzeba, Jacku, powiedzieć, że to zdecydowanie nie było najlepsze czterdzieści pięć minut w wykonaniu Benzemy.
Na razie prezentuje się na boisku co najwyżej średnio. Musi wykrzesać z siebie więcej. Potrzeba jakiegoś błysku, by wyjść z tego impasu.
Gwizdek rozpoczynający pierwszą połowę za nami. Real przy piłce. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja.
Teraz do Valverde. Teraz Vinicius. Gol! A nie, jednak nie, tam był chyba offside, ale nie fart. Ter Stegen, ależ interwencja!
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która...
Gramy! Co po przerwie zobaczą widzowie na Santiago Bernabeu.
Znakomite, prostopadłe podanie. Dobra piłka, pędził do niej atakujący. Bramkarz jednak był pierwszy przy piłce. Barcelona przejmuje piłkę. Dobrze teraz Barcelona, do bramki niedaleko. Szansa! Będą prowadzić! Lewandowski, tak! Kto jak nie on? Robert Lewandowski strzela pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
No i Real Madryt od środka. Królewscy wyraźnie są teraz podrażnieni. Gra wstrzymana, out po tym wejściu przeciwnika. Carvajal, Antonio Rüdiger, Toni Kroos. No teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Koundé z piłką. Barcelona oddaje piłkę rywalom. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Zbyt czytelna ta centra. Partnerzy odcięci od piłki. Robert Lewandowski. Z piłką Pedri. Nie rwą się do ataku, jak państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Frenkie. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Dembele.
Esta es una llamada para Samuel Ricart, tu tío te espera en la zona V I P del estadio.
Lewandowski. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Benzema. Aurelien Tchouaméni. Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie rozgrywają piłkę. Za wcześnie pochwaliliśmy tę akcję. Jak szybko się zaczęła, tak szybko skończyła. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. No i po ataku zagrożenie minęło. Modric. Mendy przyjmuje piłkę. Udany odbiór De Jonga. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Ależ wygarnął teraz piłkę spod nóg rywala.
Ryzykował zdrowiem w tej sytuacji. Nieprzypadkowo mówi się, że bramkarz i skrzydłowy muszą mieć coś z głową.
I teraz strata Realu. Sergio Busquets. I teraz Pedri. Uwaga, mocny strzał!
Cambio en el Madrid.
Aj, no teraz pech. Tak niewiele zabrakło, żeby to wpadło.
Słupek, Tomku, dziesięć centymetrów różnicy i mielibyśmy gola.
Le sustituirá con el siete, Hazard. Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona. A descansar a la banda con el veintitrés, Koundé. Entrará en el terreno de juego con el diecisiete, Marcos Alonso.
Za darmo oddaje tę piłkę. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. No i mamy spalonego.
Cambio en el Madrid.
Trochę zabrakło, żeby wrócić na pozycję. Drobne nieporozumienie, ale tak to bywa w ferworze walki.
Con el dieciocho, Tchouaméni.
Real decyduje się więc na wprowadzenie rezerwowego.
Con el doce, Camavinga.
Frenkie. Prosto do drużyny przeciwnej. Fatalne podanie.
Sympatycy Realu wciąż wierzą w wyrównanie, a może i zwycięstwo. Niesieni gorącym dopingiem królewscy zerwali się do walki.
Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. Piłka pod nogami Carvajala. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem.
Kibice królewskich spuścili nosy na kwintę. Koniec coraz bliżej, a Real jakby już pogodził się z przegraną.
Ten mecz mógł się ułożyć dowolnie. Nie mieliśmy tu do czynienia z dominacją, ale w kluczowych aspektach gry widać, że czegoś zabrakło. Tu ciągle możliwy jest remis, ale jeśli skończy się na jeden do zera, będzie to sprawiedliwy wynik.
Real ma teraz chyba ostatnią szansę, by wywalczyć remis w końcówce. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. De Jong. De Jong dostaje piłkę. Dembele. Strata i muszą teraz uważać.
Gra o wyrównanie wciąż trwa, nikt tu się jeszcze nie poddaje, a te ostatnie minuty będą niezwykle emocjonujące. Kibice zagrzewają.
Uwaga, strzał! Aj, to było naprawdę dobre, mocne uderzenie. Niewiele zabrakło.
Con el veinte,
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi.
Marco Asensio.
Frenkie. Robert Lewandowski. I piłkę ma Ousmane Dembele. I z piłką Frenkie de Jong. Teraz Ansu Fati. Koniec akcji. Nie będzie groźnie. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? No i nic z tej kontry nie będzie. Koniec meczu. Real Madryt przegrywa to spotkanie.
Cóż, Tomku, chyba nikt nie lubi przegrywać, ale zwłaszcza trudno się z tym pogodzić, gdy wynik był na styku. Drużynie do tabeli ligowej dopiszemy jednak bezlitosne zero punktów.
Naprawdę przyjemnie się dzisiaj patrzyło na Roberta Lewandowskiego. Po raz kolejny udowodnił swoją klasę.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.
Sędzia rozpoczyna pierwszą połowę spotkania. Na Estadio Santiago Bernabeu czeka nas dzisiaj krótkie rozegranie spod chorągiewki.
Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja.
Teraz do Valverde. Teraz Vinicius. Gol! A nie, jednak nie, tam był chyba offside, ale nie fart. Ter Stegen, ależ interwencja!
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która...
Dobrze, teraz Barcelona, do bramki niedaleko. Lewandowski, tak! Kto jak nie on? Robert Lewandowski. I teraz Pedri. Uwaga, mocny strzał! Aj, no teraz pech, tak niewiele zabrakło, żeby to wpadło.
Słupek, Tomku, dziesięć.
Uwaga, strzał! Aj, to było naprawdę dobre, mocne uderzenie. Niewiele zabrakło.